Już w połowie grudnia będą beta testy serwera dirtopia.pl, więc zapisz IP i bądź na beta testach. Siema widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy grać jako Wojan na Ekipowicach. Popatrzcie to, widzowie. Jednym kliknięciem się zamienię Wojana, zobaczcie, pyk, 3, 2 i... O, siema widzowie, jestem jako Wojan teraz i teraz będziemy sobie robić bardzo fajne rzeczy. Na Ekipowicach dodałem mody i jak widzicie, tutaj są mody, takie fajne mody, tutaj są takie fajne ubranka i w ogóle mamy telefonik taki bardzo fajny, mamy tutaj mieczyki i patrzcie to widzowie, mamy kamery i tutaj jeszcze nie wiecie, co będziemy robić w tym filmie, więc oglądajcie go do końca, bo normalnie będzie bardzo tutaj fajnie. Dobra, zjemy sobie to i mamy tutaj normalnie, patrzcie, to jakiś Holiday Spirit i patrzcie, tutaj mamy takie rybki i dobra, idziemy sobie tutaj po kartę i musimy sobie tutaj wejść, pyk, muszę sobie wpisać PIN i patrzcie, mamy tutaj tyle gitcoinów, to jest ogólnie nowa waluta na Ekipowicach, to jest nowa waluta, więc git, zabiorę sobie plecak ptysia i patrzcie, mamy to, mamy to i mamy to, sobie zabierzemy te rzeczy, pyk, sobie schowamy to i dobra, założymy sobie tutaj zbrojeczkę i co by Wojan tutaj w tym filmie zrobił? Pewnie by stworzył coś bardzo fajnego, więc pójdziemy sobie tam, tam daleko, tam daleko. W ogóle widzowie, mamy chmurkę, dodałem takiego fajnego moda, napiszcie w komentarzu, czy bardzo fajny mod na tą chmurkę. I dobra, idziemy sobie tam, pójdziemy sobie tam, tam daleko, daleko i zamontujemy sobie kamery i zrobimy sobie to coś, jak widzicie, za chwilę wam pokażę, o co z tym chodzi. To jest taki portal, ale nie wiem, do czego on prowadzi, więc w tym filmie widzowie sobie się przekonamy, więc oglądajcie film do końca, oglądajcie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i idziemy sobie tutaj gdzieś, żeby nie zniszczyło nam Ekipowic, to pójdziemy sobie tutaj gdzieś, o, pyk i może tutaj, tutaj będzie git. Zamontujemy sobie tutaj kamerę i tutaj też sobie zamontujemy kamerę. Dobra, zrobimy sobie pyk i pyk i zobaczymy, czy kamera działa. Dobra, działa kamera, dobra, jest git. Działa kamera, dobra, let's go. Dobra, pyk. Działa, działa. <laughs> Siema, to ja, elo widzowie, zostawcie łapkę, zostawcie łapkę. <laughs> I dobra, i mamy ten portal. Nie wiem, gdzie go postawić totalnie. Postawiłem go tu. Co jest? Gdzie jest ten portal?
Co jest? Yo! Yo! Yo, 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 ej, ej, czekajcie chwilę, ja na to się nie przygotowałem totalnie, dobra, zabijamy tego pająka, iś, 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 dobra, iś, iś, dobra, zabijamy kolejnego, pyk, pyk i dobra, Wojan jest niepokonany, pyk, idziemy tutaj tak chmurką, ej, dobra, ja nie wiem, ej, da się tu wejść w ogóle, ty? Czekajcie, bo ja się tu boję strasznie. Nie da się, dobra, nie da się, ale tutaj są jakieś fale, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle z tym, widzowie. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Tutaj są jakieś te pająki. Dziwne, co jest? Co tu się stało? Co jest? Aha. Aha. Co tu się stało? Czekajcie, sprawdziłem sobie na kamerach. Widziałem sobie tutaj. Pyk. Pyk. Sobie sprawdzimy na kamerach, co tu się odwaliło, bo tutaj powinien być ten portal, a go tutaj nie ma dalej. Co jest? Ej, ty, co tu się stanęło, ty? Czekajcie, nie ta kamera tutaj. Co jest? Może ten portal się gdzieś przeteleportował, nie wiem. Ej, zobaczymy sobie na chwilę telefonik. Dobra, musiałem pójść na Ekipowice z powrotem, a nie chciałem zanudzać, więc przygotowałem sobie tutaj dwa portale takie, sobie sprawdzimy je, zobaczymy, co one robią. I gdzie jest ten portal? Tutaj, dobra. Idziemy sobie tutaj na drzewo. O nie, co jest? Ała. Ej, nie, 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 czekajcie, pyk. Co jest? Czemu ta chmurka jest taka słaba? Czekajcie. No, co jest? Czemu ta chmurka jest taka słaba, ty? Co tu się stanęło? Czekajcie, i pójdziemy sobie tu. Ej, co jest? Co jest grane? Co tu się stanęło? Czekajcie. Zobaczymy sobie na kamerach z bliska. Czemu one są przezroczyste? Co to jest? Ej, dobra. Nie! A, dobra, zabijamy je, zabijamy je. Pyk. Co jest? Ej, co tu się stało? Dobra. Pyk. Pyk. Ile tych magma cube'ów tu jest? Trzeba ich pozabijać. Trzeba je pozabijać wszystkie. I dobra. I tu jest taki wielki portal. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Co to jest? I tu chyba trzeba pozabijać ich wszystkich. Pyk, pyk. Ajajaj, nie, nie, dawaj mi. Chcę wszystkich zabić. Pyk. O, i teraz jest druga fala jakaś.
Co jest? Ej, dotrwamy do piątej fali i zobaczymy, co jest w piątej fali, bo jestem bardzo ciekawy, jako Wojan. Dobra, pyk. Ej, ty! Co jest? Ja tracę tu HP, zaraz muszę zjeść sobie tego, świętego Mikołaja. Pyk. Jemy sobie świętego Mikołaja. I jako Wojan normalnie tutaj. Ej, co jest? 8 pająków, zabijamy ich, zabijamy, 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 pyk. Szybko, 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 co jest? Ej, ej, bo ja tu... Ej, czemu one nie lecą na hita? Co tu się? One są jakieś zaprogramowane, ty. Co tu się... Ej, ej, bo ja ich nie zabiję wszystkich. Nie zdążę. Nie, jasny gwint. Szybko. Dobra, zdążyłem. Czwarta fala. Teraz. Czwarta fala. Pyk. Oh my god, ile ich jest tu. Dobra, dobra, zabijamy ich. Zabijamy, zabijamy, zabijamy. Dobra, pyk, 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 pyk. Ajaj. No. Dajcie mi. Ej, co jest? Co tu się dzieje? Ej, co jest? Ej, co jest? Co to jest? Ej, gdzie są te pająki? Ej, gdzie są te pająki? Ej, bo ja nie zdążę. Ej, nie ma tych pająków nigdzie. Aha, i się portal zniszczył, no to nieźle. Dobra, wracam na ekipowicę sobie. Zabijemy tego pana. I wracamy sobie na Czekaj, w którą stronę na Ekipowicę? W tą, tak, dobra, w tą stronę na Ekipowicę. Wracamy się. Dobra, bo musimy coś sprawdzić, musimy sobie coś sprawdzić. Bo ogólnie sobie stworzyłem takie fajne coś. Takie bardzo fajne coś. Zobaczycie za chwilę. Tylko muszę tam dotrzeć do mojego domu. Pyk. I pyk, lecimy chmurką, pyk. Ale fajnie się tą chmurkę używa. Jako Wojan normalnie zawsze używałem tą chmurkę. Ej, co jest? Ile tu jest tych potworów, ty, co jest grane? Dobra, zamykamy się tu. Albo nie, zabijamy je na razie, pyk. Pyk. Dobra, pozabijamy was. W ogóle tutaj trzeba pochodnie porozstawiać, bo to jest ciemno, się respią te potwory. Ja tego nie przemyślałem. Dobra, ej, czekajcie, zrobiłem sobie tak, w ten sposób. Pyk. Jesteśmy sobie tutaj, bierzemy sobie kartę, pyk i wpisujemy kodzik, bierzemy sobie to, ghost bloki, a zapomniałem jeszcze to, trzeba zabrać, pyk i dobra, mamy to, a nie, bo to jest kamera, dobra, damy sobie tutaj tą kamerę.
I co tu się stało z moją kłódką? Ja tu miałem kłódki. Dobra, i patrzcie, to tu jest tajemniczy ten zakamarek taki. I tutaj ogólnie będziemy robić sobie, czekajcie. Będziemy sobie robić takie eksperymenty, bardzo wielkie eksperymenty. Co tu jest? A dobra, to jest takie coś, dobra. I tu jest, mamy takie coś, patrzcie to. Ściągnę sobie zbroję, bo mi jest niepotrzebna. <laughs> I jak wyglądamy w tym, co jest? Ej, czekajcie, jak to ściągnąć? Pyk. Pyk. I pyk, patrzcie to, jak my wyglądamy, co jest? Dobra, idziemy tak po Ekipowicach, będziemy tak chodzić teraz po Ekipowicach. Dobra. Gdzie ja chciałem pójść? W ogóle tutaj jeszcze nie ma pracowników, ale może kiedyś zatrudnimy tutaj pracowników. I tutaj ogólnie sprzedajemy sobie iPhony za 500 gitcoinów i to jest normalnie biznes. Tu będzie mocny biznes kręcony. Dobra, zjemy sobie tego. I dobra. I pójdziemy sobie, nie wiem, tutaj możliwe. Pyk. A w ogóle was oprowadzę po Ekipowicach, bo tutaj się strasznie zmieniło, strasznie i to strasznie zmieniło na tych Ekipowicach. I pokażę wam w sumie, jak to wszystko tutaj wygląda. Mam ogólnie szalik, niewidkę i mam to, i mam plecak ptysia. Ej, dobra, plecak ptysia można sobie założyć, co nie? Plecak ptysia można sobie założyć. Będzie tutaj taki plecaczek i patrzcie. To trzeba, czekajcie, bo to napadało śniegu i w ogóle tak, tutaj są takie sezony na Ekipowicach, że jest, no są miesiące, jest zima, lato, jesień, wiosna, takie sezony ogólnie i to jest bardzo fajne, ponieważ czasami pada śnieg, czasami jest susza wielka i to jest normalnie bardzo fajne, bardzo fajne. Ej, czemu my tak skoczymy wysoko? Co tu się... Ja chyba wiem czemu. A nie, czekajcie, ja myślałem, że ta zbroja dawała jakąś wagę nam, ty. Ej, to ja już nie wiem, o co chodzi. Ja już nie wiem, o co chodzi. Patrzcie to. Mamy taką parasolkę i patrzcie co się dzieje. Patrzcie, pyk, lecimy sobie tak. Pyk, ale fajne to jest w ogóle. Dobra. Co ja chciałem wam pokazać? A, dom Rafishera. Czekajcie, bo ja muszę tutaj zjeść Mikołaja. <laughs> Jak to zabrzmiało. I pyk, pyk, pyk. Dobra, zabijamy ich. Zabijamy. Dobra, to jest dom Rafishera. Jak widzicie, tutaj jeszcze nie dokończyliśmy tego domu.
Ale ten jest prawie gotowy, zamontowaliśmy sobie tutaj kamery tutaj, które będą obserwować, czy jakiś włamywacz się nie włamuje tutaj. Tutaj jest taka pszczółka. Taka fajna pszczółeczka. Może tam coś jeszcze w środku zrobimy. Czekajcie, co ja chciałem wam jeszcze... A, zapomniałem. Tutaj jest taki zniszczony jakby domek, tak dla ozdoby. Tutaj jest siłownia, widzicie to, widzowie? Taka siłownia piękna, pokażę wam. Czekajcie, tutaj był kod. Dobra. I tu jest ten taki basenik. Taki fajny basenik. Dobra, wyjdźmy sobie stąd, bo tu... Czekajcie, źle wpisałem kod. Pyk. I tutaj mamy taki laptopik, tu jest fajne rzeczy, tu są bardzo fajne rzeczy. Ej, co jest? Zbugowałem się, ty. Co jest? Dobra, idziemy tutaj do góry. Patrzcie, tu jest taka prawdziwa siłownia. Patrzcie, tutaj można sobie biegać. Tutaj można sobie usiąść. Tutaj są te ciężarki. I dobra, i sobie stąd wyjdźmy. I tutaj ogólnie się coś poniszczyło, nie wiem czemu, ale tu jest biblioteczka. Biblioteka tu jest. Taka fajna biblioteka, później sobie ją ozdobimy ładnie tymi modami. I dobra. Tutaj jest kino, to jest piękne kino. Tutaj ogólnie są jakieś potki, ja nie wiem, co to jest. <laughs> Ej, co jest? Patrzcie to. Czekajcie. Co jest? Ja nie wiedziałem o tym. Ej, da się to jakoś... Dobra, nawalamy na... Aha, nie działa to. Nie działa to. Mech, myślałem, że to działa. Ej, dobra. To nie działa, to nie działa, dobra. Śmietniki, dobra. Dobra, no okej, dobra. I tutaj jest kino, patrzcie to jest takie wielkie kino. Dobra, wyjdźmy sobie stąd szybciutko, bo dużo jeszcze nam zostało. Tam jest więzienie, tam nie będę szedł, bo to daleko jest. I tu jest farma, tu jest normalnie giga duża, gigantyczna farma. Patrzcie to, pyk. I tu jest szpital i tam, patrzcie tam, co tam jest. Tam jest koncert i tutaj będzie grany koncert. I w ogóle wam pokażę coś fajnego. Pokażę wam coś bardzo fajnego. Patrzcie, jak klikniemy sobie tu, to lecą fajerwerki i ogólnie zrobimy to tak, że będą te fajerwerki wybuchały, ale tak na razie to jest tak zrobione, bo mi się nie chciało fajerwerek tworzyć, takich normalnych. Dobra, tu jest ten trójząb i tam jest halloweenowy ten, pokażę wam, bo to bardzo fajnie wygląda. Ten halloweenowy tak ładnie wygląda, domeczek, pięknie wygląda. I tu w ogóle jeszcze MMA zrobione, to jest taki Halloween, patrzcie, jak tu jest strasznie, każdy się tu będzie bać przychodzić. Tutaj są takie pajączki, patrzcie to. Fu, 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 ble, ble, ble. <laughs> Dobra, to jest box, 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 box to. I dobra, to jest złota 44, widzicie to, widzowie? To jest złota 44, to jest policja też. I tutaj ogólnie, tutaj zrobiliśmy coś takiego fajnego, że jak będziemy tutaj zamykać jakiegoś złoczyńcę, to będziemy tutaj patrzeć na kamerach i tutaj ogólnie jest prawda czy fałsz. I teraz zobaczymy, czy zostawiliście subika oraz łapeczkę w górę, dobra? Czy zostawiliście subika oraz łapeczkę w górę? Dobra, klikam. Ej, nie zostawiliście! Oj, oj, oj. Oj, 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 dobra, widzowie, teraz musicie zostawić subika oraz łapeczkę w górę, bo jak nie, to do was Wojan przyjdzie i normalnie nie wiem, co zrobi. Zamknie was tutaj w policji, tutaj normalnie. Dobra, to jest McDonald's, to już pokazywałem. O, mam motocykl, zapomniałem wam powiedzieć, że mam... Aha, nie tutaj. No, halo? Aha. Nie mam jakby paliwa. Dobra, muszę później zatankować. Czekać, albo nie, ja... A nie, no nie ma paliwa. Dobra, patrz to. Hulk, Hulk, Hulk. Ale zrzuciłem tym. Co jest grane? Dobra, patrz to. Hulk. P. A nie, czekajcie. Pyk. Dobra, damy sobie to tu. <laughs> Co to było? Dobra, to jest taka ta. To już każdy widział. I to w sumie na tyle. To jest mój w ogóle wieżowiec. I dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, widzowie, i do zobaczyska. Elo.